W dzisiejszym odcinku.
Polska mówi dość. Pięciu Ukraińców wyrzuconych z kraju. Pijana Ukrainka złamała polskie prawo. Została wyrzucona z kraju. Bułgarzy zaatakowali polską rodzinę. Brutalny napad przed hotelem. Zatrzymani na granicy. Obywatele Mołdawii i Ukrainy poszukiwani przez polskie sądy. Polska mówi dość. Pięciu Ukraińców wyrzuconych z kraju. Miniony weekend przyniósł kolejne zdecydowane działania funkcjonariuszy Polskiej Straży Granicznej, którzy przeprowadzili skuteczną operację ukierunkowaną na eliminację zagrożeń wynikających z nielegalnej aktywności cudzoziemców. W ciągu zaledwie dwóch dni, od piątku do soboty, zatrzymano sześciu obywateli Ukrainy, wobec których stwierdzono poważne naruszenia polskiego prawa. Aż pięciu z nich zostało natychmiast deportowanych pod ścisłym nadzorem służb, a szósty oczekuje na wyjazd w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców. Zatrzymania miały miejsce na terenie czterech województw, a dokładnie w rejonach działania placówek Straży Granicznej w Zgorzelcu, Gorzowie Wielkopolskim, na poznańskim lotnisku Ławica oraz na wrocławskich Strachowicach. Wszyscy zatrzymani to osoby, które swoją postawą i działaniami rażąco naruszyły obowiązujące w Polsce przepisy, stanowiąc realne niebezpieczeństwo dla porządku publicznego oraz bezpieczeństwa obywateli. Wśród stwierdzonych wykroczeń i przestępstw znalazły się przypadki prowadzenia pojazdów w stanie nietrzeźwości, co samo w sobie już może doprowadzić do tragedii na drodze. Niektórzy z zatrzymanych dopuścili się także przestępstw skarbowych, a więc działań wymierzonych bezpośrednio w interes fiskalny państwa. Inni zostali przyłapani na oszustwach finansowych i wyłudzeniach, które narażały polskie instytucje oraz obywateli na poważne straty majątkowe. Na liście przestępstw znalazły się również kradzieże i celowe niszczenie mienia, co jednoznacznie świadczy o braku jakiegokolwiek szacunku do kraju, który udzielił tym osobom schronienia i możliwości legalnego pobytu. Co gorsza, wśród zarzutów pojawiły się także przypadki nękania oraz znęcania się zarówno psychicznego, jak i fizycznego. To już nie tylko przestępstwa majątkowe, ale realne akty przemocy wobec innych osób, które nie mogą pozostać bez reakcji. Wobec wszystkich deportowanych cudzoziemców wydano wieloletnie zakazy ponownego wjazdu do Polski oraz do całej strefy Schengen, co oznacza, że decyzje Straży Granicznej mają także wymiar międzynarodowy. Pięciu Ukraińców zostało przewiezionych konwojem do granicy z Ukrainą i przekazanych służbom tego kraju. Szósty, wobec którego procedura deportacyjna jeszcze się toczy, przebywa obecnie w ośrodku zamkniętym i będzie przebywał tam aż do momentu fizycznego opuszczenia terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. To kolejna odsłona intensywnych działań podejmowanych przez funkcjonariuszy Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, którzy tylko od początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego zatrzymali i zobowiązali do powrotu do ojczyzn już trzystu cudzoziemców. Wśród nich najliczniejszą grupę stanowili obywatele Ukrainy, ale w statystykach pojawiają się także osoby pochodzące z Gruzji oraz Mołdawii. Twarde egzekwowanie przepisów imigracyjnych i stanowcze reakcje wobec cudzoziemców łamiących polskie prawo to krok w stronę przywracania poczucia kontroli nad tym, kto i na jakich warunkach przebywa w naszym kraju. Pijana Ukrainka złamała polskie prawo. Została wyrzucona z kraju. Policjanci ze słupskiej drogówki podczas rutynowego patrolu zatrzymali do kontroli pojazd marki Peugeot, którego sposób jazdy wzbudził ich uzasadnione podejrzenia. Za kierownicą siedziała czterdziestoośmioletnia kobieta, obywatelka Ukrainy, która już w pierwszych chwilach rozmowy z funkcjonariuszami dała powód do interwencji. Od kobiety wyraźnie czuć było alkohol. Po przeprowadzeniu badania alkomatem wynik nie pozostawiał wątpliwości. Niemal dwadzieścia pięć setnych promila alkoholu w organizmie. Choć wynik nie przekraczał granicy kwalifikującej czyn jako przestępstwo, to w połączeniu z innymi informacjami uzyskanymi przez policję sytuacja nabrała zupełnie innego charakteru. Po sprawdzeniu danych osobowych kobiety w systemie policyjnym okazało się, że nie tylko prowadziła pojazd po spożyciu alkoholu, ale również dopuściła się poważnego naruszenia wyroków sądu. Posiadała dwa odrębne, dożywotnie zakazy kierowania wszelkimi pojazdami mechanicznymi na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. To oznaczało, że każdy jej kontakt z kierownicą stanowił świadome i celowe łamanie obowiązującego prawa. Nie była to więc pomyłka, nieporozumienie ani przypadek. Kobieta z pełną premedytacją wsiadła za kierownicę, zagrażając innym uczestnikom ruchu drogowego. Po zatrzymaniu została przewieziona do jednostki Komendy Miejskiej Policji w Słupsku, gdzie przeprowadzono dalsze czynności procesowe. Funkcjonariusze nie mieli wątpliwości co do tego, że mamy do czynienia z osobą, która całkowicie ignoruje przepisy obowiązujące w Polsce. Na podstawie zgromadzonych informacji przez Wydział Kryminalny podjęto decyzję o wystąpieniu do Straży Granicznej z formalnym wnioskiem o zobowiązanie cudzoziemki do opuszczenia terytorium naszego kraju. Wniosek ten został skierowany bezpośrednio do komendanta Straży Granicznej w Ustce, a odpowiedź była natychmiastowa. Funkcjonariusze Straży Granicznej niezwłocznie przejęli kobietę i podjęli działania zmierzające do wydalenia jej z Polski. Ostatecznie została przetransportowana na granicę, gdzie wykonano decyzję o przymusowym opuszczeniu przez nią terytorium Rzeczypospolitej. Decyzją administracyjną objęto ją również dziesięcioletnim zakazem wjazdu na teren całej strefy Schengen, co w praktyce oznacza brak możliwości powrotu nie tylko do Polski, ale również do wielu innych państw Europy. Sprawa tej obywatelki Ukrainy to kolejny dowód na to, że brak poszanowania polskiego prawa przez cudzoziemców nie będzie dłużej tolerowany. Coraz częściej dochodzi do sytuacji, w których osoby nieposiadające obywatelstwa naszego kraju, zamiast okazywać wdzięczność i respekt wobec zasad tu panujących, zachowują się tak, jakby były ponad prawem. Nie można przymykać oka na takie zachowania, które bezpośrednio zagrażają życiu i zdrowiu obywateli Polski. Tym bardziej, jeśli dotyczą one osób wielokrotnie łamiących prawo i lekceważących decyzje polskich sądów.
Bułgarzy zaatakowali polską rodzinę. Brutalny napad przed hotelem. Rodzinne wakacje, które miały być spełnieniem marzeń i chwilą wytchnienia od codziennych obowiązków, zakończyły się dramatem, który do dziś budzi niedowierzanie i złość. siedemnastego września w popularnym kurorcie Złote Piaski w Bułgarii doszło do brutalnego incydentu z udziałem polskiej rodziny. Na miejscu byli pan Maciej, jego siedemdziesięciodwuletni ojciec, żona oraz małe dziecko. Wszyscy z nadzieją oczekiwali spokojnego wypoczynku, jednak rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Tego dnia wszystko wydawało się przebiegać zgodnie z planem. Rodzina korzystała z basenu przy hotelu, kiedy doszło do niepozornego zdarzenia. Ojciec pana Macieja, starszy i schorowany mężczyzna, usiadł na jednym z plastikowych krzeseł, które nagle się załamało. Z pozoru błaha sytuacja szybko przybrała dramatyczny obrót. Z pobliskiego baru wybiegł mężczyzna z obsługi hotelowej i bez słowa rzucił się na staruszka, popychając go z agresją nieadekwatną do sytuacji. Zaskoczenie i oburzenie ogarnęło nie tylko rodzinę, ale także kilka przypadkowych osób, które przyglądały się wszystkiemu z leżaków. Pan Maciej, widząc, co się dzieje, natychmiast zareagował, prosząc, by mężczyzna przestał szarpać jego ojca. W tym momencie pod hotelowe wejście z piskiem opon podjechał ciemny samochód, z którego niemal w biegu wyskoczyło dwóch mężczyzn. Jeden z nich był ogromny, postawny, o wyglądzie typowego osiłka. Bez słowa chwycił pana Macieja za szyję i uniósł nad ziemię, jakby nie ważył więcej niż worek kartofli. Drugi zaczął zadawać ciosy w klatkę piersiową, a trzeci, który dołączył chwilę później, uderzył siedemdziesięciodwuletniego ojca w twarz. Cała sytuacja eskalowała w błyskawicznym tempie. W ataku ucierpiała także żona pana Macieja, która próbowała osłonić dziecko. Jeden z napastników złapał ją za twarz, szarpiąc z brutalną siłą, podczas gdy drugi chwycił ich pociechę i potrząsnął nią, jakby chciał nastraszyć, a może nawet zranić. Dopiero rozpaczliwe krzyki kobiety i płacz dziecka zmusiły napastników do odwrotu. Wsiadając do auta, rzucili groźne spojrzenia, które jasno sugerowały, że sprawa może mieć ciąg dalszy. Wszystko mogło zostać zarejestrowane przez kamery monitoringu, jednak w dziwnym zbiegu okoliczności obsługa hotelowa oświadczyła, że akurat tego dnia system nie działał. Co więcej, od momentu zdarzenia personel obiektu zachowuje się tak, jakby nie znał tej rodziny. Unikają kontaktu wzrokowego, ignorują ich prośby, a inni goście zaczęli ich wytykać palcami, jakby to oni byli sprawcami, a nie ofiarami brutalnej napaści. Pan Maciej nie czekał z założonymi rękami. Na miejsce została wezwana bułgarska policja, jednak funkcjonariusze wykazali się wyjątkowym brakiem zaangażowania. Zamiast zabezpieczyć dowody czy udzielić pomocy, zażądali od rodziny, by zeznania spisano w języku bułgarskim i przyniesiono na komisariat. Angielskie tłumaczenie przedstawione przez żonę nie zostało przyjęte.
Takie podejście ze strony lokalnych służb jedynie pogłębiło frustrację i poczucie osamotnienia w obcym kraju. Rodzina zwróciła się również o pomoc do rezydenta biura podróży, który przynajmniej nie odwrócił się plecami i udał się z nimi na komisariat. Mimo to Polacy nadal czują się zastraszeni. Przez resztę pobytu nie wychodzili z pokoju hotelowego, bojąc się, że napastnicy mogą wrócić. Poczucie zagrożenia nie opuszczało ich ani na chwilę. Niewątpliwie sytuacja ta rzuca cień na bezpieczeństwo polskich turystów w krajach, które reklamowane są jako przyjazne i otwarte. Gdy dochodzi do brutalnego ataku na rodzinę z dzieckiem, a reakcja miejscowych służb jest praktycznie żadna, pojawia się pytanie, kto tak naprawdę dba o bezpieczeństwo naszych obywateli poza granicami kraju? I czy polska rodzina w zagranicznym hotelu może czuć się w ogóle bezpiecznie, skoro w razie zagrożenia nikt nie wyciąga pomocnej dłoni? Zatrzymani na granicy. Obywatele Mołdawii i Ukrainy poszukiwani przez polskie sądy. W piątek dziewiętnastego września na jednym z głównych punktów kontroli granicznej na kierunku wjazdowym do Polski pojawił się obywatel Mołdawii w wieku trzydziestu lat. Mężczyzna przybył z Kutaisi, miasta w Gruzji, które w ostatnich latach stało się jednym z częstszych punktów przesiadkowych dla obywateli krajów postsowieckich udających się w stronę Unii Europejskiej. Po przekroczeniu strefy buforowej i rozpoczęciu standardowej procedury odprawy, funkcjonariusze Straży Granicznej natrafili na niepokojące dane w systemie. Z pozoru zwyczajna kontrola dokumentów ujawniła, że cudzoziemiec nie tylko nie powinien pojawić się na terytorium Rzeczypospolitej, ale wręcz przeciwnie, był aktywnie poszukiwany przez polski wymiar sprawiedliwości. Nakaz doprowadzenia wydany przez Sąd Rejonowy w Gliwicach nie pozostawiał żadnych wątpliwości. Mężczyzna miał zostać zatrzymany i doprowadzony do aresztu śledczego w celu odbycia kary pozbawienia wolności za naruszenie artykułu dwieście dwunastego ustęp pierwszy punkt pierwszy litera A ustawy Prawo lotnicze. Przepis ten odnosi się do poważnych wykroczeń z zakresu bezpieczeństwa ruchu lotniczego, a więc spraw, które mają bezpośredni wpływ na życie i zdrowie pasażerów oraz funkcjonowanie infrastruktury państwowej. Zatrzymany cudzoziemiec został niezwłocznie przekazany w ręce odpowiednich służb i przetransportowany do zakładu karnego w Wojkowicach. Tym samym kolejny przypadek obcokrajowca ignorującego polskie prawo zakończył się zgodnie z obowiązującymi procedurami, aresztem i izolacją od społeczeństwa. Tego samego dnia, ale już na kierunku wylotowym, funkcjonariusze lotniska interweniowali w dwóch odrębnych przypadkach, które dotyczyły obywateli Polski. trzydziestojednoletni mężczyzna planował opuścić kraj w kierunku Hiszpanii. Zanim jednak zdążył przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, dane w systemie wskazały, że jest on poszukiwany przez prokuraturę rejonową Wrocław Fabryczna. W analogicznej sytuacji znajdował się inny Polak, który chciał wylecieć do Wielkiej Brytanii. W jego przypadku podstawę do zatrzymania stanowił nakaz Sądu Rejonowego w Bytomiu.
Obaj mężczyźni zostali ujęci i przekazani do aresztu śledczego w Bytomiu, gdzie oczekują na dalsze decyzje procesowe. Dwa dni później, dwudziestego pierwszego września na tym samym lotnisku, ale na innym kierunku, doszło do kolejnego zatrzymania. Tym razem do odprawy paszportowej na rejs do greckiego Korfu stawiła się dwudziestosześcioletnia obywatelka Ukrainy. Kobieta nie wzbudzała podejrzeń wśród pasażerów, jednak rutynowa kontrola wykazała, że wobec niej wydano list gończy. Zgodnie z informacją pochodzącą od prokuratury rejonowej w Suwałkach, Ukrainka była poszukiwana w związku z organizowaniem nielegalnego przekraczania granicy państwowej. Została zatrzymana i przekazana w ręce policji w Pyrzowicach, skąd trafiła do dalszych czynności procesowych. Opisywane przypadki są kolejnym dowodem na to, że nie brakuje osób, zarówno cudzoziemców, jak i obywateli Polski, którzy próbują wymknąć się wymiarowi sprawiedliwości.